W jaki sposób ugotować ziemniaki, żeby były idealne? Nalej do garnka zimną wodę i włóż ziemniaki. Od tego momentu gotuj ziemniaki koniecznie na średnim ogniu około piętnastu do dwudziestu minut. Wtedy zawarta w nich skrobia gotuje się równomiernie. Czas gotowania uzależniony jest od wielkości i wieku ziemniaków, ich odmiany oraz początkowej temperatury wody i planowanej formy podania. Młode ziemniaki gotuj pięć minut krócej. Idealnie ugotowany ziemniak będzie miękki, ale nie będzie się rozpadał. Sprawdzisz go, wbijając w ziemniaka widelec, który będzie wchodził bez oporu. Jeżeli lubisz purre, potrzymaj ziemniaki w gotującej się wodzie dodatkowo około dwóch do trzech minut dłużej. Po upływie tego czasu wylej wodę z garnka. Wyjmij ziemniaki z garnka i odcedź na cedzaku. Możesz je zahartować, ale nie trzymaj ich w zimnej wodzie dłużej niż piętnaście minut. Po tym czasie ziemniaki tracą swoje właściwości odżywcze. Ziemniaki są gotowe do spożycia.